Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek dwóch dużych puszek kolekcjonera z węgierskiej wersji Panini Euro 2020 Kick Off 2021. W środku mamy po dwie duże karty limitowane i dwie malutkie. Zaraz się zastanowię, czy zrobimy pojedynek po prostu węgierski i będziemy szukać Węgrów w jednej i drugiej puszce, czy ogólnie limitek, ale myślę, że zrobimy pojedynek węgierski, skoro jest to produkt z Węgier. No i zaraz zobaczymy, jakie karty limitowane mamy tutaj w środku. Pierwszą jest Willi Orban. Druga Dominik Szoboszlai. Czyli mamy dwóch Węgrów, tak jak w każdej puszce. A tu Alexander Arnold, Anglia i również Anglia Marcus Rashford. Dwóch Anglików i dwóch Węgrów. Natomiast w drugiej puszce mamy Rolanda Salaja i Adama Szalaja. Chyba już miałem taką właśnie sytuację, że tych dwóch zawodników wpadło w puszce. Czyli tutaj jest dwóch Węgrów na dużych i Anglia znowu Eric Dier i Lindelöf. Czyli Anglików trzech i jeden Szwed. Więc zrobimy pojedynek węgierski, moi drodzy. Szukamy tylko Węgrów na kartach. Wszystko będziemy liczyć za jeden punkcik i na zmianę otwieramy. Polska, Second Skin. Paul Pogba, Jewel. Bazówki Finlandia, Arajuri, Alaba, Austria, Niemcy, Werner, Ake, Holandia, Trippier, Anglia i Cygankow, Ukraina. Po drugiej stronie mamy Portugalię, Rui Patricio, fans favorite. Czechy, Multiple, Chloużek i Wydra. Z bazówek Dykes, Szkocja, Akanji, Szwajcaria, Karaman, Turcja, Elvedi, Szwajcaria, Pukki, Finlandia i Szwecja, Olsson. Bez punktu również po drugiej stronie. Druga saszetka, Chiellini, fans favorite, Włochy, Kamara, key player, Finlandia, Chorwacja Kramaric, Lobotka Słowacja, Czaka Szwajcaria, Immobile Włochy, Kral Czechy i Cristiano Ronaldo Portugalia. Zobaczymy, czy trafimy rarki w każdym produkcie, w każdej puszce, bo na ogół tak było. Mamy Belgię, Witsel, Fans Favorite. Następnie Kral, Key Player, Czechy. Z bazówek Luuk de Jong, Holandia, McBurnie, Szkocja, Fati, Hiszpania, Polska, Szczęsny, Anglia, Alexander Arnold i Walia, Daniel James. No jak na razie bez punktu, bez trafionych Węgrów. Może teraz. Trzecia saszetka. Kudriaszow, fans favorite, Rosja. Multiple Włochy, Verratti, Jorginho, Barella. Bazówka z Włoch, Florencji. Bruno Fernandes, Portugalia, Højbjerg, Dania, Ginter, Niemcy, Arnautowicz, Austria i Skriniar, Słowacja. W trzeciej saszetce po lewej stronie też nic nie wpadło. No i mamy Busquetsa, Hiszpania, fans favorite. Portugalia, Secret Hero, João Felix. Bazówki Portugalia, João Cancelo, Ampadu Walia, Rabiot Francja, Elmas Macedonia, Souček Czechy i Zobnin Rosja. Połowa saszetek za nami. Po każdej stronie trzy otwarte i nic nadal nie mamy, ale będzie jedna rarka, czyli tutaj się zgadza w tej puszce. Mamy Węgry, Second Skin, pierwsza karta wpadła. Punkcik tutaj dla Węgier. Dalej Morata Goal Machine, Hiszpania i na rarce jest Matthijs de Ligt, Holandia. A więc mamy rarkę. Ponownie mamy kartę z Holandii, Quincy Promes, bazówka Ukraina Karawajew, Uronen Finlandia, Celik Turcja i Jorginho Włochy. Mamy Neuera, fans favorite Niemcy. Hiszpania, De Gea, Goalstopper. Chorwacja, Brozovic, Donnarumma Włochy, Vas Dania, Niemcy Brandt, Munier Belgia i Szwajcaria Yann Sommer. Piąta saszetka, Second Skin Belgia, Eriksen fans favorite Dania, Malinowski Ukraina, Shining Star, a z bazówek Lainer Austria, Zane Niemcy, Perisic Chorwacja, Lot Finlandia, McTominay Szkocja i De Ligt Holandia.
Kuczka, Słowacja Fans Favorite, Francja Multiple Upamecano, Lloris, Varane, Bazówki Augustinsson, Szwecja, Jazici, Turcja, Van de Beek, Holandia, Finlandia, Pohjanpalo, Claesson, Szwecja i De Jong, Holandia. Ostatnia saszetka, na razie prowadzenie tutaj po lewej stronie. Wijnaldum, Fans Favorite, Holandia. Niemcy, Multiple, Kroos, Havertz, Mertens, Belgia, Goal Machine i bazówki Duda, Słowacja, Freuler, Szwajcaria, Bonucci, Włochy, Vlasic, Chorwacja i Bernardo Silva, Portugalia. Z jedną kartą zostajemy po lewej stronie. No i ciekawe, czy tutaj będzie rarka. Nie, czyli nie we wszystkich puszkach są rarki. Second Skin Finlandia, Julian Brandt, Jewel, Niemcy, Szkocja, Jack, Torres, Hiszpania, Guerreiro, Portugalia, Maguire, Anglia, Jaremczuk, Ukraina i Włochy, Federico Chiesa. Więc ta puszeczka dużo lepsza. Mamy tutaj Top Mastera. No i zwycięstwo również tej puszki po lewej stronie, gdzie był Szalaj i Salaj. Napiszcie w komentarzu, co myślicie odnośnie dzisiejszych trafów z dwóch puszek węgierskich. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.